Dzień dobry! Ale was tu dużo. Tak się cieszę.
Ja też. Mamy dla Was piękną historię.
Historię o królu, królestwie, posłańcach, niezwykłych posłańcach. Gotowi?
Dawno, dawno temu, za górami i lasami było pewne piękne królestwo. Rządził tam mądry król. Aby dobrze znać swój kraj, król wysyłał posłańców na wszystkie jego krańce.
Ach, jak pięknie. Dzisiaj piękna pogoda, wczoraj była piękna pogoda. Słońce coraz dłużej na niebie świeci. Kwiaty kwitną i pachną. Ach, i ptaki tak raźno śpiewają. To chyba wiosna. Muszę pędzić do króla i powiedzieć mu o tym, że już wiosna się zbliża. Och, bardzo, bardzo się ucieszy z tego. Dzień dobry, dzień dobry królu, dzień dobry.
Witaj!
Królu, królu, królu! Słońce coraz dłużej świeci, kwiaty kwitną każdego dnia nowe i ptaki tak cudownie śpiewają. Słońce coraz dłużej jest na niebie i coraz cieplej jest.
Hurra! To znak, że przyszła wiosna.
Tak, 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 wiosna to chyba ona.
Wiesz, co to oznacza?
Oj wiem, oj wiem, oj wiem.
Czas na święto wiosny!
Tak jest, hurra, hurra!
Hurra! Wiwat!
Święto wiosny! Trzeba prędko ogłosić to ludziom.
Tak, przekaż wszystkim tę radosną informację.
Oczywiście, już biegnę. Ciekawa jestem, jak ty najbardziej lubisz świętować. A ta radość, widziałaś? Ona taka była rozpromieniona.
I biegła i w ogóle chciała ciągle skakać i krzyczeć.
Dokładnie, a oczy to miała po prostu jak małe światełka. To było niesamowite.
I było w niej tyle energii.
No, mm, super. Ciekawa jestem, jak ludzie zareagowali, jak się dowiedzieli, że będzie święto wiosny. Sprawdzimy?
Tak. Kiedy wszyscy szykowali się do święta, nagle rozległo się pukanie do drzwi. Hmm, kto tam?
To, to ja, to ja królu, to ja królu. Strasznie rzecz się stało. Już nie wiem, co mam z tym zrobić.
Co się stało? Powiedz, co?
Królu, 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 chyba, chyba jakaś zaraza przyszła.
Zaraza?
Ludzie chorują i, i kaszlą, i jedni od drugich się zarażają.
O nie! Mój biedny lud! Co teraz zrobić? Co teraz?
Nie wiem, tak strasznie się boję.
O, ja też. Oj.
Co jak mi się coś stanie? A co jak wszyscy będą chorować?
O nie, obawiam się, że to oznacza tylko jedno.
O, król.
Wszyscy muszą zostać w domach.
O,
I niestety musimy odwołać święto wiosny.
o nie! Ale tak, no bo tak, no bo, no bo to niebezpieczne, niebezpieczne, to, to, no.
Niestety tak będzie lepiej.
Dobrze, to ja pobiegnę i powiem, powiem, powiem ludziom.
Powiedz wszystkim, dziękuję ci.
Lecę, lecę, królu. Ojej, tego to się nie spodziewałam.
Ja też nie. Martwię się o ten lud.
A ja się zastanawiam w ogóle, co teraz będzie dalej. Ja myślałam, że będziemy świętować. Taka trochę nawet jestem zawiedziona.
No.
Myślałam, że będziemy uczestniczyć w opowieści o tym, jak oni tańczą.
Ja też.
A tu taka niespodzianka.
A widziałaś tego posłańca, jaki był przestraszony?
No, drżały mu nogi i mówił tak, z jednej strony jakby chciał bardzo szybko powiedzieć, ale z drugiej strony jakby chciał się gdzieś schować.
Mhm. I chciał się rozpłakać. Tak wyglądał.
No, no.
Mm, biedny.
Król też aż cały się skulił, jak dowiedział się o tym.
Mhm. Pewnie szybko biło mu serce.
Też tak myślę. Ciekawe, co zrobił.
No, zobaczmy.
Chodźmy lepiej sprawdzić. Hop, hop! Jest tam kto?
Czego?
Yy, a co tak niemiło do mnie mówisz?
To co ty nie wiesz? Święto wiosny odwołane! Wszyscy jesteśmy wściekli!
O, a, ale o co chodzi? O co chodzi?
Z powodu zarazy nie możemy świętować! Musimy siedzieć w domach! To niesprawiedliwe! Król chyba niczego nie rozumie!
Mm, widzę, że jesteście zezłoszczeni.
Tak!
I chyba to dlatego, że nie ma święta wiosny.
Tak! Rozumiesz, jakie jest dla nas ważne?
Mm, dobra, pędzę do króla, muszę mu to powiedzieć.
Koniecznie! Bez tego wiosna może nie przyjść!
O nie! Mm. Halo! Halo! Czy ktoś mnie słyszy? Dlaczego mi nikt nie otwiera?
Co się dzieje? Już, już!
Król Dlaczego mi nie otwierasz? Jestem twoim posłańcem, to nie wypada, żeby tak się musiał dobijać!
Nie słyszałem, drzwi pałacu są zamknięte.
Mm. Mm.
Co się dzieje? Mów!
No dobra, posłuchaj. Ludzie są źli, są wściekli i ja wiem czemu. Ja wiem czemu. Ja wiem czemu.
Dlaczego? Powiedz.
Odwołałeś święto wiosny, najważniejsze święto. A wcześniej obiecałeś, że będzie, a teraz odwołujesz. Tak się po prostu, po prostu nie robi.
Tak, to prawda. Rozumiem, że się złościcie.
Strasznie, strasznie się złościmy. Ja jestem wściekła, jak to wszystko usłyszałam od tych wszystkich ludzi. Oni siedzą zamknięci w domach. Uuu.
Dziękuję, że mi to powiedziałeś. Nie wiedziałem, że jest tak ciężko.
Oj, jest ciężko, jest, jest ciężko. Coś musisz tym królu zrobić.
Dobrze, coś wymyślę, obiecuję.
Mm.
Hmm. Hmm. Wow, ale się wkurzył. Tak mocno walił w te drzwi. Nic dziwnego, miał taką ważną wiadomość, a nie mógł się dostać.
No właśnie, a widzieliście, jakie miał ściągnięte brwi?
Mm.
I tak głośno krzyczał?
I szczerzył zęby.
No, myślałam, że zaraz w ogóle skoczy na tego króla i coś mu zrobi.
Tak, ale król to jeszcze mu podziękował o tym, że mu powiedział.
No, trochę dziwnie, nie?
Mhm.
On krzyczy, a król dziękuje.
Ale dzięki temu król się dowiedział, co się dzieje z ludem, jak się czuje i jak przeżywa tą trudną sytuację.
No, gdyby nie ten posłaniec, to nie wiadomo, jakby to się wszystko skończyło.
Mhm.
Może ci ludzie po prostu by zaczęli wychodzić, albo, albo przyszliby zbrojnie na ten zamek, a tak to król może coś zrobić.
Oj.
W sumie ciekawe, co zrobi.
Mhm. Zobaczmy. Hmm, co tu począć? Co tu począć? Tak?
Hmm.
Kto przychodzi?
Hmm.
Co się stało?
Królu,
Tak?
ludzie są tacy samotni i smutni.
Mm. Wiem.
Ach,
Mm.
są bardzo zawiedzeni. Aż mi ciężko na nich patrzeć, wiesz. A, królu, oni tęsknią, tęsknią za wiosną, za spacerami.
Czyli są smutni, bo tęsknią za tym, jak było wcześniej i tęsknią za świętem wiosny, tak?
Mm. Tak, tak, myślą o tym i tęsknią tak bardzo.
Mm. I jeszcze tęsknią za sobą, tak?
I nie ma rozwiązania i nie wiadomo, kiedy ono przyjdzie.
Mm. Może w takim razie pomożesz mi coś wymyślić.
Och, ja?
Na pewno jest jakiś sposób.
Mm.
Hmm, może zwołam na radę wszystkich posłańców.
Mhm.
Może wspólnie coś wymyślimy.
Jak uważasz? Hmm. No może, może tak, nie wiem.
Wezwij ich, wezwij ich proszę do mnie.
Hmm.
Widziałaś, jak ten posłaniec smutno szedł?
Mhm.
Miał przykre wieści do przekazania.
Tak. I w ogóle tak wolniutko szedł i głowę miał spuszczoną.
W ogóle nie miał energii. Nie tak jak tamten posłaniec z radosną nowiną.
Mhm. Albo ten ze złością, on też miał dużo energii.
A to prawda.
No. I wydaje się, że właściwie to tak prawie płakał, kiedy przekazywał tę wiadomość o tej tęsknocie, którą mają ludzie, o tym, jak bardzo im brakuje, jak bardzo chcieliby poświętować.
Mm, to prawda. Hmm, ciekawe, czy król ma na to jakieś rozwiązanie. To ogromny smutek, duży problem.
Mhm. Myślę, że teraz już naprawdę dużo wie.
Zobaczmy, jak sobie poradzi.
A po co nas tu zebrałeś, królu?
Witajcie, moi drodzy.
Dzień dobry.
Chciałem was prosić o radę.
Aha.
Wiem, że ludzie się boją, złoszczą, smucą, a chcieli się przecież radować i cieszyć świętem wiosny.
O tak, złoszczą się. Ha, tak, pamiętasz? Mm.
Pomyślałem, że moglibyśmy zorganizować święto wiosny w domach.
No, bo zdecydowanie coś trzeba zrobić. Tak, tak, świętowanie.
Co? Co? Tak, rozdamy wszystkie kosze kwiatów z pałacu, smakołyki.
Ach, cudownie. Mm, no, dobry pomysł. <laughs>
Wszyscy będą mogli świętować i tańczyć w domach.
Tańczyć w domu?
Tak.
Królu, to świetny pomysł. Wszyscy będą świętować tak, jak pragnęli.
O, może dzięki temu wszystkim będzie trochę lżej.
Nie. No na pewno. Tego przecież właśnie bardzo, bardzo chcieli.
Weźmy się zatem do pracy.
Tak.
Ogłoście nowinę.
Już lecimy, ale się ludzie ucieszą. Będzie święto wiosny. Pierwsze święto wiosny w domach.
Ale super!
Wow. Ten król naprawdę znalazł niesamowite rozwiązanie.
Mhm. Wszystko dzięki temu, że posłuchał wszystkich posłańców.
Mhm. Posłuchał radości, która powiedziała o tym, jakie święto wiosny jest ważne dla wszystkich i wyczekane, i jak bardzo lubią świętować.
Mhm.
Ale posłuchał też strachu, który przyniósł wiadomość o zagrożeniu i o zarazie.
Mhm. Posłuchał też złości, która z całą dosadnością powiedziała, że ludzie sprzeciwiają się przeciwko odwołaniu święta i uważa, że to jest niesprawiedliwe.
Mm. No i posłuchał też smutku, który mówił o samotności i tęsknocie ludzi.
I te wszystkie głosy razem, ci wszyscy posłańcy, którzy dostarczyli informacje, hmm, dali królowi podstawę do tego, żeby wymyślić tak dobre rozwiązanie.
Tak, teraz mogą świętować w domu.
Co wy na to, żebyśmy my też poświętowali?
Mhm.
Zobaczcie, jest podobnie, jest wiosna, jest pandemia, która też nam sporo zmieniła, a świętować możemy i tak.
Mhm. Jak najbardziej.
Eee, to co byśmy potrzebowali?
Kwiatów.
Kwiaty. Kwiaty moglibyśmy wyciąć, na przykład, na przykład z bibuły albo z kolorowego papieru, co ty na to?
O tak. Mhm. Świetnie.
I udekorować, udekorować tymi kwiatami całe mieszkanie. Albo przynajmniej pokój.
Mm. No pewnie.
Albo szyby okna, to wtedy wszyscy inni też mogliby się cieszyć tym, co piękne.
Tak, z ulicy. Mhm.
No i poczęstunek.
No koniecznie.
Może są już truskawki.
I musi być jeszcze coś. Muzyka.
Tak, i będą tańce. To co, będziecie świętować z nami?
Mm. Zapraszamy.